Aby rozpocząć pracę z arkuszem kalkulacyjnym, po zalogowaniu się do swojego konta Google, kliknij przycisk Aplikacje Google, a następnie przejdź do dysku. Po załadowaniu się karty dysku Google możesz już utworzyć nowy arkusz. W tym celu kliknij przycisk Nowy, a następnie Arkusze Google. Po załadowaniu się arkusza w nowej karcie przeglądarki możesz już przystąpić do edycji formatowania zawartości arkusza. Po pierwsze, możemy powiększyć albo pomniejszyć nasz arkusz, przybliżając go albo oddalając od siebie. Ja ustawię powiększenie na 150%, ale oczywiście każdy może to zrobić wedle swoich potrzeb i upodobań. Zauważmy, że cały obszar roboczy arkusza kalkulacyjnego składa się z komórek. Komórka, którą w danej chwili kliknąłem i zaznaczyłem, to tak zwana komórka aktywna. Każda komórka jest jednoznacznie określona przez kolumnę, w której się znajduje, w tym wypadku B, oraz wiersz, w tym wypadku 3. Jesteśmy więc na przykład obecnie w komórce B3, a teraz w D6. Klikamy w wybranej komórce, na przykład B2 i rozpoczynamy wpisywanie tekstu. Tekst będzie traktowany jako pomocniczy opis danych liczbowych i możemy nazywać go etykietą. Po naciśnięciu przycisku Enter przechodzimy do kolejnej komórki, a wpis do poprzedniej zostaje zatwierdzony. Rozpoczynamy wpisywanie kolejnych etykiet. Paliwo i naciskam Enter. W tym momencie przypomniałem sobie, że chciałem tak naprawdę dopisać tutaj nieco więcej, mianowicie paliwo do samochodu. Muszę jednak pamiętać o tym, że gdybym w tej chwili wrócił do komórki B3 i rozpocząłbym wpisywanie brakującego fragmentu do samochodu, wówczas straciłbym mój wpis paliwo. Żeby tak się nie stało, żeby ten wyraz paliwo jakoś uratować, powinienem wejść w tryb edycji komórki. Można zrobić to na kilka sposobów, ale chyba najszybszym i najprostszym jest dwukrotne kliknięcie na komórce, a kiedy w komórce zobaczę mrugający kursor tekstowy, oznacza to, że jestem w trybie edycji. Mogę teraz dopisać spacja do samochodu i oczywiście zatwierdzić to przez naciśnięcie na przykład klawisza Enter. Okay. No i kolejny element naszych wydatków. Załóżmy, że będzie to centralne ogrzewanie. Jeżeli tekst wpisany do komórki przekracza szerokość komórki, wówczas pożycza ona sobie troszeczkę komórki sąsiedniej. Pod jednym warunkiem, że komórki sąsiednie są puste, a tak nie zawsze będzie. Paliwo do samochodu. Klikam teraz na komórce C3 i wpisuję tutaj jakąś wartość liczbową, po prostu liczbę. Jeśli liczba jest wpisana poprawnie, to powinna ona zostać sama automatycznie wyrównana do prawej strony. Podobnie uczynimy z kwotą centralnego ogrzewania. Udało się. Wiemy, że jest to poprawna liczba, bo wyrównała się do strony prawej. Tutaj malutka dygresja, gdybyśmy się pomylili, jakimś cudem wpisali 5 i nie 0, 0, tylko dwie wielkie literki O, no to oczywiście po pierwsze przy tym kroju czcionki to widać, że to nie są zera, ale po drugie, i chyba ważniejsze, taka nieprawdziwa 500 wyrównała się do strony lewej, a nie do strony prawej. Więc oczywiście proponuję to również usunąć. I kolejna dygresja. Jeżeli wpisywalibyśmy liczbę, która miałaby coś po przecinku, to miejsca dziesiętne od całkowitych są oddzielone właśnie przecinkami. I to jest poprawny format liczby. Natomiast gdybyśmy wpisali liczbę, a w niej kropkę jako separator dziesiętny, to oczywiście coś takiego jest traktowane jako tekst, a nie jako liczba, jest wyrównane do strony lewej. Tutaj oczywiście poprawienie błędu może tylko i wyłącznie polegać na tym, że po wejściu w tryb edycji komórki kasujemy kropkę, wpisujemy przecinek, naciskamy Enter i wtedy jest wszystko w porządku. A możemy te nasze komórki pomocnicze usunąć, czyli zaznaczyłem je i nacisnąłem klawisz Delete na klawiaturze. Wracamy do naszej tabeli.
Zauważamy, że etykiety nie mieszczą się w kolumnie B. Proponuję więc ustawić kursor myszy na krawędzi pomiędzy nagłówkami kolumn B i C, o właśnie w tym miejscu. Wciskam lewy przycisk myszy i po prostu poszerzam tą kolumnę jak bardzo chcę. Natomiast drugim sposobem, gdybym z tego pierwszego zrezygnował, z tego ręcznego przesuwania, jest ustawienie się w tym samym miejscu i w tym wypadku dwukrotne kliknięcie spowoduje autodopasowanie kolumny B do zawartości najszerszej komórki. Szczerze mówiąc, lepiej chyba będzie, jeśli jeszcze troszkę tą kolumnę B jednak poszerzymy. Tak samo jest w przypadku zmiany wysokości jednego albo kilku wierszy, mianowicie jeśli chcielibyśmy powiększyć tylko wiersz tytułowy ewidencja wydatków, łapiemy za krawędź pomiędzy nagłówkiem, w tym wypadku wiersza, czyli drugiego i trzeciego, i przeciągamy to w dół. Na przykład w tym momencie będę miał dwukrotnie wyższy wiersz drugi niż trzeci, czwarty i wszystkie pozostałe. Natomiast gdybym chciał większą ilość wierszy równocześnie zmniejszyć albo zwiększyć, myślę o ich wysokości, zaznaczam wtedy równocześnie te wiersze, przeciągając myszą po ich numerach, a następnie przesuwam krawędź jednego z tych wierszy, a wszystkie, w tym wypadku drugi pozostały, podąża za nim. Mogę teraz zaznaczyć dwie komórki równocześnie, albo nawet większą ich ilość i skorzystać z funkcji, która pozwoli mi na scalenie zaznaczonych komórek. W ten sposób moja ewidencja wydatków znajdzie się w jednej komórce, która obejmie tak naprawdę dwie kolumny. Co mogę teraz z tym zrobić? Mogę tą ewidencję wydatków wyśrodkować w poziomie, ale mogę również wyśrodkować w pionie. I podobnie mogę uczynić z danymi w mojej tabelce. Nie będę ich wyśrodkowywał w poziomie absolutnie, ale będę je wyśrodkowywał w pionie. Liczbą, które tutaj wprowadziłem, mogę dodać jakąś jednostkę, na przykład jakiś format walutowy, czyli w praktyce mogą to być złotówki. Właśnie to uczyniłem. A gdybym chciał skorzystać z jakiejś innej waluty, to wtedy mogę otworzyć menu formatuj, wybieram liczba i mogę pokusić się o to, żeby wprowadzić format euro lub na przykład wybrać więcej formatów i więcej walut. My na razie poprzestaniemy na wprowadzeniu euro.
Moja tabelka jest już, chciałoby się powiedzieć, prawie gotowa. Oczywiście brakuje jeszcze wiele, żeby była naprawdę piękna, ale jest już czytelna. To jest podstawowe kryterium naszego działania. Zwężymy troszeczkę kolumnę A. Jeszcze troszeczkę podwyższymy wiersz drugi. Spróbujmy dopisać coś jeszcze do naszej tabelki, a może jeszcze przedtem zastanowimy się nad tym tytułem. Mianowicie do ewidencji wydatków dopiszemy rok, za który ewidencjonowano te wydatki. W tym celu klikniemy na komórce scalonej, ale dwukrotnie, a następnie naciśniemy na klawiaturze lewy Alt i Enter. W ten sposób przejdziemy piętro niżej i tutaj możemy sobie dopisać rok 2020. Nie wychodząc z tej komórki, zaznaczymy ewidencja wydatków i powiększymy czcionkę do na przykład 12, pogrubimy ją i dopiero teraz naciśniemy Enter. W ten sposób w jednej komórce będziemy mieli przykład dwóch różnych fragmentów tekstu sformatowanych na dwa różne sposoby. Zaznaczmy etykiety paliwo do samochodu, centralne ogrzewanie i zmieńmy krój czcionki. Mianowicie warto wiedzieć, że są czcionki węższe od standardowych. Wystarczy, że klikniemy więcej czcionek i w polu u góry dopiszemy sobie narrow. W ten sposób odnajdziemy propozycje czcionek, które są węższe, na przykład Arial Narrow, klikam OK i w ten sposób zastosowałem czcionkę wąską i wtedy te etykiety, nawet jeśli są w miarę tekstowo duże, mieszczą się w tej kolumnie naszej B. Przypuśćmy, że chciałem dopisać jeszcze do mojej tabelki kolejny element, na przykład energia elektryczna. Ileś ona mnie tam kosztuje. W każdym razie proszę zwrócić uwagę, że ten wiersz jest całkowicie inny od dwóch poprzednich. Żebym nie musiał ręcznie wszystkiego formatować, mogę posłużyć się malarzem formatów. Najlepiej będzie, jeśli uczynię to w odniesieniu do całego wiersza. W tym celu zaznaczam wiersz czwarty lub trzeci. To nie ma znaczenia. W każdym razie jeden z dwóch sformatowanych wierszy, ale koniecznie na nagłówku tego wiersza. Potem klikam pędzel, a w zasadzie wałek malarza formatów, a następnie klikam na nagłówku wiersza piątego. I w ten sposób cały wiersz piąty, również jego wysokość, są od tego momentu identyczne jak jego poprzednicy.